Dawaj build battle. A tu laguje.
To jestem.
O, jesteś, siema. Ilu.
Mam nadzieję, że będzie jakiś fajny ten.
No jakiś fajny temat. Przydałoby się.
Aha.
Po co robię, ty?
Co, gdzie?
O nie!
O.
Pff, potknąłem się o kamień. <laughs> Diament.
Dziecko. Ja chcę dziecko.
Dziecko chcesz?
Tak, ja zrobię najsłodsze dziecko.
To se zrób.
Ale to wygrywa coś innego. Medal. No to zrobię, o, ja zrobię dziecko, które trzyma medal.
Czemu ja wpisuję medal w blokach? Masz giga pomysł?
Mam giga pomysłu.
Chyba trochę mały ten medal.
Ja już to wygrywam.
Co się dzieje, kolego?
A to dziecko jakieś upośledzone będzie. Żeby nie było widać niektórych narządów.
Ale narządy są, wiesz, w środku. Co? <laughs>
Cicho, to ma nie wyjść.
To jest ładne, chyba jest ładne. Messi! Si!
To dziecko ma zeza.
O, no to tak jak ty.
No dobra.
<laughs> Co ja zrobiłem, ty? <laughs> A kogo to budowla? O, już się pucha zbudował.
Ja dam...
O kurde! <laughs> Dobra, masz ładne, masz ładne.
Mówiłam, że zrobi dziecko.
Ej! Ktoś odgapił ode mnie! Nie, no słabe, nie, ktoś odgapił. Oceniamy sprawiedliwie oczywiście. Dobra, mogę dać ładne, bo tu jest coś faktycznie zbudowane. To też mogę dać ładne.
Niezłe.
Widzicie, jak ona ocenia?
<laughs>
O, trzecie miejsce.
Ej, wiesz, że brakowało mi jednego punkta do ciebie?
Sigma G. Aha, serio?
Czwarte. A ja mogę zrobić smutne dziecko. <laughs>
Ja myślę, że świątynia.
Świątynia będzie dobra, no. Mógł zrobić świątynię.
Świątynia, spoko. Będzie git.
Zrobię świątynię dziecka. Naprawdę zrobię świątynię i zrobię dziecko obok.
Tak? Okej. Postaw 2000 bloków.
Nie, to w ogóle świątynia będzie. W sensie to jest plan, żeby to była świątynia. Gdzie to będzie świątynia? Jaki kebab?
To też jest kebab.
Co kebab?
Kebab.
Nie wiem, czy to będzie świątynia. Nie wiem, co to jest.
A moje to chyba dalej jest świątynia. Się wydaje przynajmniej.
Jak to przypomina świątynię.
To już nic nie przypomina świątyni.
Mam 2 minuty, a ja nawet nie jestem w połowie. I teraz szukam złota. Mam 5 sekund.
Co? Dobra.
No to jest fajna świątynia, no.
No ładne, ładne. Nie wiem, tak naprawdę kasztan. Co to jest, ty?
<laughs>
To jest kurde farma. Albo ktoś zrobił pustynną. Nieźle, nieźle.
Ale to jest piramida. To nie jest świątynia, to jest piramida.
Ale to już jest świątynia. O, szóste miejsce. 4 punkty? Dobra, nie wnikam. Dobra, ale ile ty miałaś punktów?
7.
Aha! Dobra, to nie będzie u mnie dźwięków z Minecrafta niestety. Bo ja jakby to było The Build Battle kiedyś, to bym po prostu postawił ognisko i tyle.
No. <laughs>
<laughs> A ciekawe, czy jakbym to podpalił, to czy to by się spaliło, jakby, wiesz.
Nie, już próbowałam.
Zobaczymy, jak wyjdzie moje. Jest czerwone? Wygląda jak różowe. Albo to ja jestem daltonistą.
Ale nie, muszę to przesunąć. Boże, <laughs> nie zdążę przez to teraz.
No ja mam minutę, ja powinienem zdążyć.
Ja przez chwilę myślałam, że nie zdążę, ale jednak zdążę.
Ja już raczej zdążyłem. Dobra.
Jest git. Wow.
O, moje.
Twoje.
Ale nie zdążyłam do końca zrobić, bo chciałam jeszcze drzewka zrobić. I chciałam ładne łapki zrobić.
Ładne. Witam. To jest moje. Fajne, nie?
No mega ładnie wygląda, no.
Uuu, to też jest ładne. Piękne mogę dać w sumie. Tutaj to wygląda, jakby gościu palił ludzi, nie?
Nawet jest git.
Niezłe. O, trzecie miejsce. Koszykówka dawaj!
Koszykówka? Ja demona wziąłem.
Demona? A jak zbudujesz demona? Boże, naprawdę? Ludzie? Jak ja mam <laughs> demona zbudować? O, trzech graczy. O, dwóch!
Czy my tylko we dwójkę jesteśmy?
No.
Będzie 50 na 50, coś czuję.
<laughs> Remis. <laughs> Nikt nie wygrał. A ja nie wiem, jak ja mam demona zbudować.
Chociaż w sumie to bardziej diabeł będzie, dobra? <laughs> U mnie.
No właśnie, bo demon to jest jakby coś, jakby wiesz, duch. <laughs> Dobra. <laughs> Nie wierzę w to, co ja buduję.
Ale nie.
<laughs> Ja nie mogę. Dobra, zobaczysz, co wymyśliłem.
Coś śmiesznego?
Jeszcze jak. <laughs> O, zrobię mu spodnie. To jest moja najlepsza budowla wszechczasów, nie? Nigdy lepszej nie zbudowałem. Ja swoje już skończyłem.
No naprawdę. Jest w tym potencjał.
Ty, a ja jestem nowicjuszem już. Ale Sigma. Dajemy wow, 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 wow. O kurde! Ale Sigma. Ej, dobra, mogłaś mi dać jakąś gorszą ocenę, to byś wygrała.
No.
Bo co zasługuje na wygraną? O, ja wygrałem. <laughs> Nikogo nie było, ale GG. No to siemano.
No.
Eł.